Siemano, już w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym wam pokazać mój przenośny głośnik, którego tak oto wykonałem. Tu jeszcze kabelki nieschowane, ale coś się wymyśli. Jest to głośnik yy, wykonany z dwóch głośników po pięć watów, czyli łącznie ma on dziesięć watów. No i dobra, chwila, włączymy to sobie. No i dobra, zobaczymy, jak on gra. Chwila, pogłoszę.
Sobota, więc wypada zapierdolić mega włada. Już podjeżdżam pod remizę, ja kozaku kurwa w lidze. I wyliżę każdą niunię na imprezę bydło sunie. Mam na gierach Air Maxy, kurwą będę dawał klapsy. Złoty Rolex za sto koła, ona.
O, widzimy, głośniczek się porusza.
Życie sypie rany solą, solą. My musimy odnaleźć tą siłę w sobie, by żyć. Chociaż tak kurewsko bolą, tak bolą. Ty zaciśnij zęby, braci, siostro i dalej idź.
No i dobra, to by było na tyle.
Dalej, dalej, często ma problemy.
Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. No i na razie.
Każdy ma problemy.